Witajcie w naszej finansowej podróży. Zastanawialiście się może, co można zrobić z pieniędzmi, żeby nie tylko leżały odłogiem, ale może, no, trochę na siebie zarobiły.
Dobre pytanie na start.
Dziś rozłożymy na czynniki pierwsze dwa główne podejścia. Inwestowanie, które kusi potencjalnie większym zyskiem, ale, no cóż, wiąże się z ryzykiem.
Zawsze jest jakieś ryzyko.
Oraz oszczędzanie, taką spokojniejszą ścieżką do systematycznego budowania kapitału.
To jest naprawdę ważna decyzja, którą ścieżkę wybrać, bo to zależy od mnóstwa czynników. Ile mamy pieniędzy, tak? Na jak długo możemy je zamrozić, nie potrzebując ich na co dzień.
Mhm.
Czy jesteśmy skłonni zaakceptować pewien poziom ryzyka, czy wolimy spać spokojnie? Nawet od naszej wiedzy i doświadczenia w tematach finansowych.
Jasne.
Dzisiaj przyjrzymy się bliżej obu tym światom. Naszym celem jest, żeby zrozumieć, jak działają podstawowe strategie inwestycyjne i jak mądrze krok po kroku budować swoje oszczędności.
W porządku. To zanurzmy się w temat. Może zacznijmy od tej bezpieczniejszej strony, czyli oszczędzania. Wydaje się prostsze, ale czy na pewno? Jak się do tego zabrać, żeby to miało sens?
Masz rację, systematyczne oszczędzanie to jest świetny fundament. Szczególnie dla osób, które, wiesz, cenią sobie spokój albo dopiero zaczynają przygodę z zarządzaniem finansami.
Czyli na start idealne?
Tak, kluczowe jest, by zacząć jak najwcześniej, nawet od niewielkich kwot, ale regularnie. Są takie, powiedzmy, trzy żelazne zasady skutecznego oszczędzania. Po pierwsze, miej konkretny cel.
Cel.
Tak, kiedy wiemy, na co zbieramy, czy to na wymarzone wakacje, nowy rower, czy może na przyszłość, na jakąś poduszkę finansową, łatwiej jest nam odkładać. I co ważne, nie podbierać tych środków na codzienne wydatki.
Rozumiem, czyli cel działa jak motywacja. Dobrze. A co dalej?
Po drugie, dywersyfikacja.
Brzmi mądrze.
Trochę tak, ale to proste. Chodzi o to, żeby nie trzymać wszystkich pieniędzy w jednym miejscu. Znasz to przysłowie. Nie wkładaj wszystkich jajek do jednego koszyka.
Jasne, jak koszyk spadnie, to wszystko stracone.
Dokładnie. Jeśli rozłożymy oszczędności na różne formy, na przykład trochę na koncie, trochę inaczej, to zmniejszamy ryzyko, że coś pójdzie nie tak ze wszystkimi naraz. No i po trzecie, i to jest bardzo ważne, szukaj oprocentowania powyżej inflacji.
Inflacja to słowo słyszymy ciągle w wiadomościach. Przypomnijmy może, co to takiego, tak łopatologicznie.
Pewnie. Inflacja to jest, najprościej mówiąc, ogólny wzrost cen. Jeśli roczna inflacja wynosi powiedzmy 5%, to znaczy, że za te same 100 zł po roku kupimy średnio o 5% mniej towarów i usług.
Czyli nasze pieniądze są warte mniej.
Dokładnie, tracą na wartości.
Dlatego chcemy, aby nasze oszczędności zarabiały co najmniej tyle, ile wynosi inflacja, a najlepiej więcej. Inaczej, mimo że liczba na koncie rośnie, to realnie będziemy mogli za nią kupić mniej. Trochę bez sensu, prawda?
No tak, to kluczowe, czyli cel, różnorodność i walka z inflacją. A gdzie konkretnie można te pieniądze bezpiecznie lokować? Jakie mamy opcje, takie, no, dla początkujących?
Najpopularniejsze i stosunkowo bezpieczne to na przykład konto oszczędnościowe. To jest po prostu rachunek w banku, bardzo elastyczny.
Elastyczny, czyli?
Czyli można wpłacać i wypłacać pieniądze w zasadzie w dowolnym momencie. Zwykle nie tracąc przy tym naliczonych odsetek. To jest duży plus, ta dostępność środków.
No dobrze, brzmi wygodnie, ale jest pewnie jakieś ale. Zwykle jest.
Owszem, minusem jest zazwyczaj dość niskie oprocentowanie, często ledwo pokrywające inflację, a czasem nawet nie. No i trzeba też czytać umowy, te drobne druczki.
Haczyki.
Można tak powiedzieć. Banki mogą stosować limity darmowych wypłat w miesiącu, oferować wyższe, takie promocyjne oprocentowanie tylko na krótki czas, na przykład 3 miesiące, albo tylko dla nowych klientów. Czasem wymagają posiadania innych produktów, na przykład konta osobistego.
Czyli wygoda kosztuje. Potencjalnie mały zarobek, ok. Co jeszcze mamy w arsenale?
Mamy lokaty bankowe, czyli depozyty. Tutaj jakby umawiamy się z bankiem, że powierzamy mu określoną kwotę na konkretny czas, na przykład 3 miesiące, pół roku, rok, różnie.
Zamrażamy pieniądze na jakiś czas.
Właśnie. Po tym terminie bank zwraca nam kapitał plus naliczone odsetki. Plusem jest zwykle wyższe oprocentowanie niż na koncie oszczędnościowym, no i bezpieczeństwo. Depozyty w bankach są chronione przez Bankowy Fundusz Gwarancyjny, czyli BFG.
BFG, co to daje?
To daje gwarancję zwrotu środków do kwoty 100 tysięcy euro na osobę w danym banku. Gdyby odpukać, bank miał jakieś problemy. To spora ochrona.
Rozumiem. A minusy lokat?
Główny minus to właśnie ten brak elastyczności. Jeśli będziemy potrzebowali tych pieniędzy wcześniej, przed końcem umowy, to zazwyczaj tracimy wszystkie wypracowane odsetki. Po prostu dostajemy z powrotem tylko to, co wpłaciliśmy.
Auć.
No i oczywiście, jak przy koncie, musimy patrzeć na inflację, czy oprocentowanie lokaty ją przebija. Pamiętajmy też o podatku od zysków kapitałowych, tym słynnym podatku Belki. To jest 19%, które państwo zabiera od zarobionych odsetek.
Czyli ten podatek zmniejsza nasz realny zysk. Wspominaliśmy kiedyś o przykładzie Darka. Załóżmy, że wpłaca 10 tysięcy złotych na 3 miesiące z oprocentowaniem 7% w skali roku. Ile realnie dostanie do ręki?
Policzmy szybko.
7% rocznie to dla 10 tysięcy złotych byłoby 700 złotych zysku przez cały rok, tak?
Tak.
Ale lokata jest na 3 miesiące, czyli na 1/4 roku. Więc odsetki brutto przed podatkiem wyniosą 700 złotych podzielone przez 4, czyli 175 złotych.
Okej.
Od tego musimy odjąć 19% podatku. 19% ze 175 zł to jest?
33 zł i 25 groszy.
Czyli na rękę.
Na rękę Darek dostanie 175 zł minus te 33 i 25 groszy, czyli około 141,75 zł. Zaokrąglimy do 142 zł odsetek. Trzeba o tym pamiętać, licząc potencjalny zysk.
Faktycznie to prawie 1/5 zysku mniej. Warto to uwzględniać. Czy jest coś jeszcze w tej kategorii bezpiecznych przystani? Tak, jest jeszcze jedna ciekawa opcja, szczególnie w czasach wyższej inflacji. Obligacje skarbowe, zwłaszcza te indeksowane inflacją.
Obligacje skarbowe. Czyli pożyczamy pieniądze państwu?
Dokładnie tak, to są papiery wartościowe sprzedawane przez państwo. Ich oprocentowanie w przypadku tych indeksowanych jest powiązane ze wskaźnikiem inflacji plus jakaś stała marża.
Czyli chronią przed inflacją.
Tak, jeśli inflacja rośnie, oprocentowanie naszych obligacji też rośnie, co pomaga chronić realną wartość pieniędzy. Zwykle są to obligacje długoterminowe, na przykład czteroletnie czy dziesięcioletnie. Uważane są za bardzo bezpieczne, no bo gwarantem jest Skarb Państwa.
A są jakieś krótsze?
Są też obligacje o krótszym terminie, na przykład roczne czy dwuletnie, których oprocentowanie może być powiązane ze stopą referencyjną NBP. To też bezpieczna opcja.
Dobrze, czyli mamy konta, lokaty, obligacje skarbowe. To brzmi jak takie solidne podstawy budowania kapitału. Ale obiecaliśmy też porozmawiać o inwestowaniu. Co jeśli ktoś ma już tę poduszkę bezpieczeństwa i chciałby, no wiesz, żeby pieniądze zaczęły pracować trochę intensywniej, godząc się na pewne ryzyko?
No właśnie. Wtedy wkraczamy w świat strategii inwestycyjnych. A strategia to jest po prostu nasz plan działania. Jak, gdzie i dlaczego chcemy zainwestować pieniądze. To absolutnie nie jest rzucaniem monetą czy podążania za chwilową modą, bo ktoś coś powiedział.
Czyli przemyślana decyzja?
Dokładnie. Wybór strategii zależy od tych czynników, o których mówiliśmy na początku. Ile mamy pieniędzy, jaki jest nasz cel, na jak długo inwestujemy, to jest ten słynny horyzont inwestycyjny.
Horyzont inwestycyjny, czyli jak długo możemy czekać na efekty. Tak. Pamiętam to porównanie. Jak sadzimy drzewo, to czekamy lata na owoce. Długi horyzont. A jak siejemy rzodkiewkę, plony są szybko. Krótki horyzont.
Świetne porównanie. Do tego dochodzi nasza tolerancja na ryzyko, czy wolimy spać spokojnie, czy dreszczyk emocji jest dla nas okej.
No i ile już wiemy o rynkach finansowych?
A jakie są takie podstawowe strategie? Bo pewnie jest ich mnóstwo.
Jest sporo, naprawdę. Ale skupmy się na kilku popularnych i, powiedzmy, bardziej zrozumiałych koncepcjach. Jedną z nich jest strategia dywidendowa.
Dywidendy, czyli?
Polega na kupowaniu akcji takich firm, które regularnie dzielą się częścią swoich zysków z akcjonariuszami. Ta wypłacana część zysku to właśnie dywidenda. To trochę tak, jakbyśmy byli współwłaścicielami dobrze prosperującej piekarni i co jakiś czas dostawali swoją działkę z jej zarobków.
Brzmi całkiem stabilnie jak na inwestycje. Jakie tu jest ryzyko i dla kogo to może być dobre?
Ryzyko jest uznawane generalnie za średnie. Oczywiście firma może przestać wypłacać dywidendy z różnych powodów, a cena akcji też może spaść. Ale wiesz, regularne dywidendy często świadczą o dobrej kondycji firmy. To jest strategia raczej długoterminowa, często polecana dla osób, które zaczynają przygodę z giełdą i szukają w miarę stabilnego dochodu pasywnego.
Okej, czyli coś na dłużej z potencjalnym regularnym przypływem gotówki. Co dalej?
Inną filozofią jest inwestowanie w wartość, czyli value investing, bardzo znane dzięki Warrenowi Buffettowi.
A na czym to polega?
Tutaj szukamy akcji firm, które wydają się być niedowartościowane przez rynek, czyli ich cena na giełdzie jest niższa niż naszym zdaniem wynosi ich rzeczywista wewnętrzna wartość. To trochę jak znalezienie na pchlim targu skarbu, jakiegoś antyku za ułamek jego prawdziwej ceny.
Tylko skąd wiedzieć, że coś jest niedowartościowane? To chyba wymaga sporej wiedzy i analizy, prawda?
Zdecydowanie tak. To nie jest proste. Wymaga dogłębnej analizy finansowej firmy, jej bilansu, rachunku zysków i strat, przepływów pieniężnych, jej pozycji na rynku, konkurencji, perspektyw całej branży. Trzeba umieć oszacować tę wewnętrzną wartość firmy, co jest subiektywne i trudne.
I kiedy pojawiają się zyski?
Zazwyczaj w dłuższym terminie. Trzeba poczekać, aż rynek zauważy tę prawdziwą wartość firmy i cena akcji wzrośnie. Ryzyko jest średnie, bo możemy się po prostu pomylić w naszej ocenie, albo rynek może nigdy nie docenić tej firmy tak, jak myśleliśmy.
Rozumiem. Podobną ideą jest chyba to łowienie na dnie.
Tak, bottom fishing to jest kupowanie akcji firm, które mocno potaniały na przykład po jakichś złych wiadomościach, licząc na odbicie ceny. Trochę jak kupowanie zimowych kurtek na letniej wyprzedaży. Ale tu też trzeba dobrze ocenić, czy ten spadek to tylko chwilowa panika, czy może początek poważniejszych problemów firmy. To też raczej strategia długoterminowa i ryzykowna.
Okej, czyli szukanie okazji albo w niedowartościowanych firmach, albo w tych po przejściach.
A co jeśli ktoś woli, no wiesz, iść z prądem, podążać za tłumem?
Dla takich osób jest strategia podążania za trendem, czyli kupujemy akcje, które już zyskują na popularności i których cena rośnie, licząc, że ten trend wzrostowy jeszcze trochę potrwa. Jakby dołączamy do gry, w którą wszyscy zaczynają grać.
Ale tu chyba trzeba mieć refleks.
O tak, kluczowe jest wyczucie momentu, kiedy wejść w ten rosnący trend, ale przede wszystkim kiedy z niego wyjść, zanim trend się odwróci. Zasada jest taka. Kupujemy, gdy rośnie i sprzedajemy, gdy jeszcze rośnie, zanim zacznie spadać. To może być strategia krótkoterminowa, ale jest ryzykowna. Trendy potrafią się gwałtownie odwracać i można zostać z akcjami kupionymi na samej górce.
Brzmi jak próba wskoczenia na rozpędzony pociąg i wyskoczenia w odpowiednim momencie, przed końcem trasy. Trudne. A czy jest jakaś strategia dla bardzo, bardzo cierpliwych, takich, co nie lubią ciągle kupować i sprzedawać?
Oczywiście to jest klasyka gatunku, strategia kup i trzymaj, czyli buy and hold. Jest bardzo prosta w swoich założeniach.
Czyli?
Kupujemy akcje dobrych, stabilnych firm, takich z solidnymi fundamentami, liderów w swoich branżach i po prostu trzymamy je przez długi czas, lata, a nawet dekady. Nie przejmujemy się krótkoterminowymi wahaniami na giełdzie, liczymy na długoterminowy wzrost wartości tych firm i ewentualne dywidendy po drodze.
To brzmi jak strategia pasywna.
Tak, dokładnie. Wymaga mniej aktywności, mniej śledzenia rynku na co dzień, ale za to dużo cierpliwości i żelaznych nerwów, żeby nie sprzedać w panice, gdy przyjdzie jakaś korekta na rynku. Jak kupienie solidnego narzędzia, które ma nam służyć latami.
To wydaje się mniej stresujące dla niektórych. Czyli mamy dywidendy, szukanie wartości, podążanie za trendem, długoterminowe trzymanie. Czy jest coś jeszcze, o czym warto wiedzieć na początku tej inwestycyjnej drogi?
Może wspomnijmy jeszcze krótko o inwestowaniu w spółki innowacyjne. To jest kupowanie akcji firm, które działają w nowych technologiach, np. IT, biotechnologia, sztuczna inteligencja, zielona energia. Firmy, które pracują nad czymś przełomowym.
Brzmi ekscytująco.
I potencjalnie bardzo zyskownie. Jeśli taka firma trafi w dziesiątkę ze swoim wynalazkiem czy usługą, wzrost wartości akcji może być ogromny. Mówi się czasem o zwrotach rzędu setek procent, ale
Ale jest ryzyko.
ogromne. Wiele innowacyjnych firm po prostu upada. Ich pomysł może się nie przyjąć, technologia okazać się ślepą uliczką albo konkurencja jest szybsza i lepsza. Tutaj trzeba być gotowym na możliwość dużej straty, nawet całości zainwestowanych pieniędzy. To gra dla osób o mocnych nerwach i akceptujących wysokie ryzyko.
Czyli duży potencjał, ale i duże ryzyko.
Wygląda na to, że naprawdę kluczowe jest to dopasowanie strategii do siebie i przede wszystkim zrozumienie, na co się decydujemy.
Dokładnie. To jest chyba najważniejsza zasada. Inwestuj tylko w to, co rozumiesz. Nie podążaj ślepo za modą, nie słuchaj dobrych rad od znajomych, jeśli sam nie wiesz, jak coś działa. Każda strategia ma swoje plusy, minusy i poziom ryzyka. Trzeba to dopasować do własnej sytuacji finansowej, do celów, jakie chcemy osiągnąć, no i do własnego temperamentu.
A wracając na chwilę do czegoś pomiędzy, mówiliśmy też o planach systematycznego oszczędzania, tych PSO. Gdzie one właściwie pasują w tym układzie? Czy to jest jeszcze oszczędzanie, czy już inwestowanie?
To jest właśnie coś pomiędzy, taki trochę pomost między tymi dwoma światami. PSO to są programy oferowane przez różne instytucje, banki, towarzystwa funduszy inwestycyjnych, które pozwalają regularnie odkładać pieniądze. Często nawet małe kwoty, co miesiąc.
Jak przy oszczędzaniu.
Tak, ta systematyczność jest jak przy oszczędzaniu. Ale te pieniądze są następnie inwestowane w jednostki uczestnictwa funduszy inwestycyjnych. Są elastyczne, można zazwyczaj zmieniać kwoty wpłat, można je zawiesić na jakiś czas, można też wybrać strategię inwestycyjną funduszu.
Czyli wybieramy poziom ryzyka?
Mniej więcej, można wybrać fundusze bardziej ostrożne, które inwestują głównie w bezpieczne instrumenty, jak obligacje, z małym udziałem akcji, albo bardziej agresywne, gdzie udział akcji jest duży, co wiąże się z większym potencjałem zysku, ale i większym ryzykiem. Ale tu jest kluczowa uwaga.
Jaka?
PSO w przeciwieństwie do lokat czy obligacji skarbowych nie dają gwarancji zysku ani ochrony kapitału. Wynik inwestycji zależy od tego, jak zachowują się rynki finansowe. Można zarobić, ale można też stracić. To już jest forma inwestowania, chociaż opakowana w wygodną formę systematycznego oszczędzania.
Czyli wygoda systematyczności połączona z ryzykiem inwestycyjnym. To jest bardzo ważne rozróżnienie. Dobrze, pokazaliśmy różne drogi: bezpieczniejsze oszczędzanie i bardziej ryzykowne, ale potencjalnie bardziej zyskowne inwestowanie. Czy można je jakoś mądrze połączyć w praktyce? Wspominaliśmy o przykładzie Anity i Ksawerego. Jak oni to zrobili?
Tak, ich podejście dobrze ilustruje, jak można to zrobić krok po kroku, bez rzucania się od razu na głęboką wodę. Chcieli zbudować rezerwę finansową na 3-4 lata. Zaczęli od absolutnych podstaw.
Czyli?
Po pierwsze, regularne, nawet małe wpłaty na konto oszczędnościowe, żeby zbudować taką pierwszą płynną bazę finansową.
Krok pierwszy.
Krok drugi, gdy uzbierali tam powiedzmy 10 tysięcy złotych, założyli pierwszą lokatę bankową, żeby pieniądze zaczęły pracować trochę lepiej.
Ale co ważne, dalej systematycznie wpłacali drobne kwoty na konto oszczędnościowe.
Czyli lokata pracuje, a oszczędzanie trwa dalej.
Dokładnie. Krok trzeci. Gdy uzbierali kolejne 10 tysięcy złotych, rozejrzeli się na rynku. Sprawdzili, co się w danym momencie bardziej opłaca. Kolejna lokata, czy może już obligacje skarbowe, może podzielili te środki. Trochę tu, trochę tu. Czyli zastosowali dywersyfikację. I oczywiście nadal oszczędzali na koncie.
Budowali kolejne warstwy.
Tak, i dopiero krok czwarty, mając już solidną bazę bezpiecznych oszczędności, taką poduszkę, postanowili małą część swoich nadwyżek, na przykład 5 tysięcy, 8 tysięcy złotych, przeznaczyć na ostrożne spróbowanie sił na giełdzie.
Ale ostrożnie.
Bardzo ostrożnie. Wybrali bezpieczną, jak na giełdowe standardy, strategię dywidendową, kupując akcje kilku stabilnych, dużych firm. I co najważniejsze, cały czas kontynuowali systematyczne odkładanie pieniędzy na konto oszczędnościowe.
To pokazuje, że to jest proces. Nie trzeba od razu wybierać. Albo tylko lokaty, albo tylko ryzykowne akcje. Można zacząć bezpiecznie, budować kapitał, zdobywać wiedzę, a potem stopniowo, małą częścią środków, próbować inwestycji. Wybierając strategię, którą rozumiemy i która pasuje do naszego apetytu na ryzyko.
Dokładnie tak. Systematyczność i cierpliwość w oszczędzaniu budują ten ważny fundament, na którym można potem ostrożnie stawiać pierwsze kroki w świecie inwestycji. To jest droga, którą wielu ludzi z sukcesem podąża.
Świetnie. Myślę, że mamy teraz znacznie jaśniejszy obraz tych dwóch światów i tego, jak mogą się przenikać. Czas chyba na małe podsumowanie, co warto zapamiętać z naszej dzisiejszej rozmowy. Taka ściągawka.
Jasne, zbierzmy to w pigułce. Co warto zapamiętać? Po pierwsze, oszczędzanie. To jest ta bezpieczniejsza droga. Pamiętajmy o trzech zasadach. Miejmy konkretny cel, dywersyfikujmy, czyli nie wkładajmy wszystkiego w jedno miejsce i szukajmy oprocentowania wyższego niż inflacja.
Cel, różnorodność, walka z inflacją.
Dokładnie. Bezpieczne opcje oszczędzania to na przykład konto oszczędnościowe, elastyczne, ale zwykle niskie odsetki, lokaty bankowe, bezpieczne dzięki BFG, ale mniej elastyczne i pamiętajmy o podatku Belki. No i obligacje skarbowe, bardzo bezpieczne, bo gwarantowane przez państwa, dobre jako ochrona przed inflacją.
Konto, lokata, obligacje.
Tak. Dalej mamy inwestowanie. Tu potencjalnie wyższy zysk, ale też i ryzyko straty. Wybór strategii zależy od naszej indywidualnej sytuacji. Ile mamy kapitału, na jak długo inwestujemy, jaką mamy tolerancję na ryzyko i ile wiemy.
Dopasowanie do siebie.
Kluczowe. Podstawowe strategie inwestycyjne to na przykład dywidendowa dla szukających regularnego dochodu, wartość, value investing, szukanie niedowartościowanych okazji, podążanie za trendem, gra na fali popularności, kup i trzymaj, buy and hold dla cierpliwych na długie lata, czy inwestowanie w innowacje, duży potencjał, ale i duże ryzyko. Najważniejsze, inwestujmy w to, co rozumiemy.
Zrozumienie to podstawa.
Zdecydowanie. Pamiętajmy też o planach systematycznego oszczędzania, PSO. Łączą systematyczność z inwestowaniem w fundusze. Są elastyczne, pozwalają wybrać strategię, ale uwaga, nie gwarantują zysku ani ochrony kapitału.
Czyli wygoda, ale z ryzykiem.
Tak. I na koniec łączenie dróg. Można mądrze zacząć od budowania kapitału przez systematyczne oszczędzanie, a potem część tych środków, ostrożnie i z głową, zainwestować.
Dziękujemy za te klarowne punkty, to naprawdę pomaga uporządkować myśli po tej naszej rozmowie. No cóż, nasza podróż po świecie finansów na dziś powoli dobiega końca.
Czas szybko minął.
Mamy nadzieję, że ten przegląd strategii inwestycyjnych i metod oszczędzania był pomocny i trochę rozjaśnił ten skomplikowany, ale fascynujący świat. A na koniec zostawiamy takie pytanie do przemyślenia. Biorąc pod uwagę obecną sytuację każdego z nas, nasze cele na przyszłość, która droga wydaje się bardziej kusząca? Ostrożne, systematyczne budowanie kapitału przez oszczędzanie? Czy może któraś z strategii inwestycyjnych z jej potencjałem, ale i ryzykiem? A może, tak jak Anita i Ksawery, najlepszym rozwiązaniem byłoby znalezienie własnej, zrównoważonej ścieżki, która łączy oba te światy.
Myślę, że warto poświęcić chwilę na refleksję nad tym pytaniem. Bardzo dziękujemy za wspólnie spędzony czas i uwagę.
Do usłyszenia!